Siemano, z tej strony Krzysia. Ja jestem sam i nagrywam mojego pierwszego vloga. Dzisiaj są trzy sposoby na zbicie jajka. Pierwszy to jest łuk. Jest druga szansa w tym momencie. Dobra. I jajo rozwalone. Cięcie zrób. Dobra, drugi sposób to jest kapciem. Wiecie. Jak widzicie, jajko rozbite. Bardzo rozbite. Dobra, teraz sposób dmuchania, czyli patrzcie. Jak to pęknęło. Pa, pa! Like i subskrypcja!